Oj, coś się zbliża. Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrowionka wszystkich widzów na moim kanale, kochani. A dzisiaj w szczególności pozdrowionka dla Mikołaja. Mikołaj, piąteczka, żółwik dla Ciebie i duże pozdrowionka. Mikołaj jako jedyny wsparł mój kanał od ostatniego odcinka. Tak jest, także Mikołaj jeszcze raz serdeczne pozdrowionka. No, także głos troszeczkę <clears throat> jeszcze mi wraca do normy po 18, na której byłem, na której byliśmy z żoną. No teraz w sobotę, tak? <laughs> Dzisiaj mamy, słuchajcie, aktualnie wtorek. No i stoję sobie na takim tutaj leśnym parkingu. A czym? <laughs> No nie inaczej. Ostatni raz za sterami tego Dafika. Prawdopodobnie ostatni raz, ponieważ tutaj jadę no jeszcze te 2 tygodnie urlopu, co ma Jarek. Także Globi, tam pozdrowionka dla Ciebie i szykuj się, nie? 3 dni Ci zostały, także pogoda, mam nadzieję, teraz już będzie ok. Rzekomo się rozpogodziło już u nas w kraju, tak? Słoneczko wyszło, jako taka pogoda jest, bo to, co się ostatnio dzieje, a zwłaszcza ten cały tam niż genueński, czy jak to tam się nazywa, no to po prostu no masakra. <laughs> Kuźwa zimno. Także słuchajcie, ja musiałem wczoraj, chyba pierwszy raz jak jeżdżę, w lipcu włączać Webasto, ponieważ pauzę kręciłem w porcie w Gdyni i cały czas lało, całą drogę lało, raczej no całą drogę lało, no cały dzień lało. W nocy chyba przestało padać, ale słuchajcie, lało do tego stopnia, że w Dafie, Jarek, daj znać, czy też miałeś coś takiego, że ci no kuźwa dach przeciekał, nie? Tu dosłownie były dwa miejsca, gdzie no nie tam, wiecie, leciało jakoś ciurkiem czy coś, ale tak sobie kapało co jakiś czas, nie? Akurat tam od strony kierowcy, no ale dafy mają to niestety do siebie i pamiętam jeszcze jakimś dafem kiedyś jeździłem również, tam przez daszek przeciekało i no i tak to wygląda, ale no naprawdę no kaszana totalna.
Na działce również tam mam takie dwa mausery po 1000 litrów. No to trzeba było już chyba trzeci raz je opróżniać, spuszczać wodę, bo się po prostu przelewały. A mam z jednego i z drugiego daszku, bo mam dwa daszki. Jeden idzie do jednego daszek, drugi do drugiego, no i zapełniało je w te ostatnie dni na momencie. Ja nie wiem, jak żyję, to nie pamiętam czegoś takiego. Maj, czerwiec, lipiec. Przez te 3 miesiące zrąbane, to jakby te wszystkie dni chyba poskładać do kupy, no to by wyszło takich letnich spoko dni, no to ile? Z 2 tygodnie? 2 tygodnie max. No, także kaszana, nie? W tym roku, z tym latem. No ale pogoda się pokrochmaliła. U nas jest angielska pogoda, w Anglii mają kuźwa upały, nie? I tu również na Szwecji dzisiaj, jak zjechałem z promu o 18, słuchajcie, było 24,5 stopnia, piękne słoneczko. No teraz widać, już jest zachód, jest po 21, jak to teraz nagrywam, ale jeszcze jest ładnie jasno, no i jest co najważniejsze ciepło. Ale no mówię, u nas też się zaczyna teraz pogoda, także no miejmy nadzieję, że ten sierpień będzie w porządku i ci, co sobie pójdą w sierpniu na urlop, to no już będą mieli pogodę jak się należy. No teraz, kochani, kto ostatnio zagląda na tego mojego tam Facebooka, na Bartasa, dodawałem relację, nie? Kociamberka pod kroplówą.
O, biedulek. Biedulek pod kroplówką leży. Chory Tituś. Dobrze, zaraz będzie tak. Ej, Boże, Boże.
Kociamberek się pochorował, zatruł się. Najprawdopodobniej, słuchajcie, gdzieś na działce jak sobie biegał, bo ja go tam puszczam po działeczce sobie lata, no i gdzieś musiał skubaniec upolować jaszczurkę. No i no coś tam skosztować z tej jaszczurki i się zatruł, nie? Słuchajcie, miał temperaturę, był odwodniony, jak tam pojechałem właśnie do pana weterynarza. Powiedział, że właśnie no jest całkowicie skrajnie osłabiony. A to było, że to było w sobotę, no jeszcze tą niedzielę trzeba było przeczekać. No i co? Wszystko, co zjadał, od razu zwracał.
Ja już kurde nie wiedziałem, co robić, no i w końcu dałem mu też nospę. No to net wścieklizny kurde dostał, jak zaczął kurde latać. No wiecie, bo to gorzkie. Ja mu rozkruszyłem tak na tym, na łyżeczce i z wodą wymieszałem i tam mu wlałem, nie? Do gębusi tą nospę. No ale to mówię, no zaczął, aż pianę dostał, się wściekł. No ale słuchajcie, co najważniejsze, po wizycie u pana weterynarza, gdzie mówię, dostał dwie kroplówy, 5 zastrzyków, plus jeszcze pan doktor dał kotkowi w takim ze strzykawki, no tam taki kleik czy coś takiego do zjedzenia, tak? Kotom to smakuje tam, także no na początku się tam wzbraniał przed włożeniem strzykawki <laughs> z tym jedzonkiem do mordki, ale później się, jak już posmakował, no to było spoko, nie? No i teraz aktualnie, słuchajcie, kochani, na chwilę obecną już jest w porządku. Dobrze, że ja miałem w poniedziałek, dobrze, niedobrze, no miałem w poniedziałek ten załadunek, dostałem dopiero o 12. Pojechałem załadować w Sulnowie. Kto tam jeździ, to ten wie. No tam jest totalna masakra, totalna Armagedon, słuchajcie. 5 godzin czekałem na, aż zadzwonili po mnie, żebym wjeżdżał, żebym poszedł się jeszcze, bo to, no kto jeździ, ten wie, tam trzeba iść najpierw się zarejestrować, imię, nazwisko, numer rejestracyjny, numer telefonu, no i wtedy się oczekuje na telefon, kiedy można wjechać. No to tam 5 godzin odbębniłem, słuchajcie, no, żeby wjechać <clears throat> na załadunek. No i po załadunku, słuchajcie, no leciałem już wtedy do Gdyni. W Gdyni nie zdążyłem na ten 23:59, który miałem płynąć początkowo, no i stałem do rana. Jak dojeżdżałem, to akurat promik ten 23:59 odbijał od brzegu. Także nie zostało mi nic innego jak stanąć po prostu no, sobie tam w porcie i pauzę do rana wykręcić. No, nawet nie wykręciłem dziewiątki, tylko po prostu ruszyłem. No ale bez rozpoczęcia pracy, rzecz jasna, wjechałem na prom. Włączyłem przeprawę prom. Tak więc pauza dalej się kręciła od tych tam 8, chyba 20 miałem, jak wjeżdżałem. No i później na promie 10, także tam no spokojnie się ta pauza tam wykręciła. I tak, no i jeszcze co ciekawe. Aha, Jak jechałem, słuchajcie, na załadunek, zapomniałem, totalnie mi wyleciało z głowy, że w Nowych Marzach jest przecież zamknięty zjazd z autostrady. No i musiałem, kurde, jeszcze dygać do Warlubia. W Warlubiu robić nawrotkę. Do Nowych Marz wtedy od strony Gdańska jak się jedzie, to słuchajcie, jest zjazd, można sobie tam zjechać na świecie. No i w międzyczasie, słuchajcie, chłopak się, kurde, z tego z Fresha wpakował do rowu przy autostradzie. Nie wiem, czy się zagapił w telefon, czy przysnął, czy co, no ale go, kurde, ściągnęło jeszcze w takie bagno, że słuchajcie, ja jechałem, <clears throat> jak robiłem tą zawrotkę, on tam stał, no to było, mówię, koło godziny, bo tam jeszcze w korku wtedy właśnie stałem, jakieś półtorej godziny mi zeszło na tym kawałeczku, tam 10 <laughs> kilometrów, słuchajcie, półtorej godziny, żeby przejechać, no to on tam stał gdzieś, czekajcie, godzina 15 i ja wyjeżdżałem wtedy z Sulnowa koło godziny 20, no to wyjeżdżałem akurat tam w Warlubiu, no to była zamknięta autostrada, no i próbowali go wyciągać. No i właśnie kolega z grupy mi później wysłał, to znaczy nam tam wysłał na grupie, że no nie udało im się wyciągnąć, nie? Bo
O, ten fresh to chyba na wieki wieków zostanie, kurwa.
dzisiaj przejeżdżał i dalej auto stało. Widać tylko było, że było przesunięte, przeciągnięte trochę tam do autostrady. Może jak mi się uda, to pododaję wam tutaj krótkie te materiały i zobaczycie. No i no tak to, kurde, tak to wyszło. Tam po prostu takie bagno w tym rowie, także on tak do połowy kół to siedział w tym błocie tam, w tym bagnie go zassało i przez to pewnie nie mogą go wyciągnąć. Dajcie znać, jak ktoś będzie tam leciał jedynką między Grudziądzem a Warlubiem. Jak się jedzie w stronę Gdańska, to po lewej stronie no siedział tam w rowie, nie? Z naczepą Fresha. Dajcie znać w komentarzach, czy ktoś z Was jeszcze widział. No, także tak na chwilę obecną. Informacyjnie, kochani, mówię, teraz jadę do Jönköpingu. Jutro zdejmę. A co dalej, no to się okaże. No i mówię, no ostatnie 2 tygodnie dafikiem.
Jarek Globi wraca. Od poniedziałku sobie rusza. Także Jarek, mówię tam, korzystaj, kurde, z tych teraz chociaż paru dni słonecznych. Mam nadzieję, że będziesz miał słoneczne dni i wypoczywaj tam sobie, ładuj baterię. No, bo będziesz teraz wracał, chłopoku, na szlak. I tak to wygląda. A co ja dalej? No to się okaże. Czym będę jechał. No. Dobra, kochani, tyle na chwilę obecną. Jeszcze raz serdeczne pozdrowienia dla Ciebie, Mikołaj. Dzięki za wsparcie kanału. Jako jedyny sprawiedliwy. Tak jest. <laughs> A jeżeli ktoś z Was chce wesprzeć mój kanał, no to wiadomo, w opisie pod materiałem jest link, gdzie można to zrobić. Dobra, kochani. Tam jeszcze w międzyczasie, a właśnie muszę pamiętać to, co było na relacji z Kociamberkiem, jak był pod kroplówką. Biedulek też Wam dodam. Dobra, trzymajcie się ciepło. BARTASS się kłaniał. Hej. I oczywiście jak materiał się podoba, zostaw lajkersa i kto nie subuje, niech dokręci subokręta. I dajcie znać tam w komentarzach dla zasięgu, co tam u Was i w ogóle. No, hej. I oczywiście jak materiał się spodoba, zostawcie lajkersa, dokręćcie subokręta. BARTASS and Kociamber się kłaniają. Hej.
I dowalcie temu chłopu z subokrętem, bo sam się o to prosi, no i na to zasługuje. A co? A jak? No oczywiście, że tak. <laughs> Co za chłop.
Tak więc zamykamy te drzwi.